W dzisiejszym odcinku sobie skomentujemy i opiszemy całą historię MORRO. Dzisiaj mamy niedzielę i oczywiście drugi, może można tak uznać czwarty odcinek e, mojego podcastu na e, t-, Lego X. I dlaczego czwarty? Dlatego, bo dwa odcinki z mojego podcastu zostały zbanowane przez YouTube. No ale dzisiaj nie o tym. Czyli konkretnie będziemy opisywać sobie całą historię MORRO, bo pewnie się zastanawiacie, jaki sezon jest najciekawszy. No, najciekawszym sezonem jest właśnie sezon piąty, czy z, czyli sezon z MORRO. Ale kim jest właśnie ten MORRO? No i dzisiaj sobie opiszemy całą historię MORRO, odkąd, mm, odkąd był mały, odkąd, e, potem stał się duchem, a potem powrócił po jedenastu latach do Ninjago. Więc zaczynajmy, ale zanim zaczniemy, to chciałabym Was prosić o łapkę w górę oraz subskrypcję, a także napiszcie w komentarzu hashtag MORRO, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. Więc zaczynajmy, oglądajmy, zapraszam. Na początku MORRO był, yy, może zacznijmy sobie od sezonu. MORRO jest figurką Lego, która jest jedną z najrzadszych figurek Lego z Lego Ninjago. Kiedy MORRO powstał, a konkretnie dwa tysiące czternastego roku, jego figurka kosztowała sześćdziesiąt złotych. I w tym roku aktualnym, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym, figurkę MORRO podwoili cenę, czyli dosłownie mamy figurkę za sto dwadzieścia złotych. Więc jest to spora cena jak za jedną figurkę, ale oczywiście teraz mamy nową figurkę za dwadzieścia trzy złote. No to MORRO był mały i co się stało? No po prostu, e, był takim zwykłym dzieckiem, no nie? Ale, e, mieliśmy też mistrza Wu, no nie? I ten mistrz Wu jakby był jeszcze młody i wtedy dosłownie spotkał tego MORRO. No i jak mistrz Wu już to uznał, że MORRO będzie zielonym ninją, to y, zaczął trenować tego MORRO, czyli jakieś kopniaki, jak, gardy, nie, wszystko w ogóle. Yy, I zaczął go normalnie trenować. I kiedy nadszedł ten czas, kiedy ustawili koło zielonego stroju ninży, MORRO stanął naprzeciwko i te bronie nie podskoczyły jak przy Lloydzie konkretnie, to yy, było już to widać, że MORRO nie był wybrańcem yy, na zielonego ninja, bo został nim Lloyd, czyli aktualnie teraz no, <laughs> popularna postać wśród ninja. No i najciekawszą rzeczą jest te, teraz to, że MORRO jak się zdenerwował, to odkrył, że jest trzy symbole na lasce mistrza Wu. Pierwszy, czyli nauka Arjitsu, drugi to miecz stulecia, że normalnie widzicie ruchy przeciwnika, co się stanie za trzy sekundy. I jaskinia. I w tej jaskini czekał na was jakiś brylant czy coś? Tak, jakiś brylant, że Coś w tym stylu, że jakby mogliście y, zwołać chaos na LEGO Ninjago mia- miast w mieście LEGO Ninjago, no nie? I wtedy Morro dosłownie został zamordowany, czyli konkretnie y, popełnił samobójstwo. Y, mistrzu kiedyś go tam ratował kile, ileś tam razy, ale nie udało mu się, no i Morro stał się duchem. Poszedł do krainy tam umarłych, czy zmarłych, czy coś, tak jak Garmadon, tak jak Garmadon. No i teraz się zaczyna najciekawsza historia. Z, y, teraz kończymy, jak Morro był mały, ale jeszcze jedna rzecz. No jak tutaj widzicie, czyli macie oczywiście Morro, jako gdy był mały i on walczył z y, piątką różnych dzieci. Oczywiście z nimi y, wygrał. I teoria jest taka, że właśnie te dzieci, z którymi walczył, to był Zark, Noct, Rox, Drix i Kur. Więc ciekawa teoria. I oczywiście jest możliwa. Ale się przekonacie, co będzie dalej. Ale to tylko teoria, która szczerze jest bardzo możliwa, więc moja reakcja dziesięć na dziesięć. Jakby się okazało, że Morro, taka jest teoria, to my god. I potem przejdziemy oczywiście do faktów, no nie? I y, jak już to opisaliśmy, przechodzimy do Morro, kiedy ileś tam miał lat, czyli y, no, kiedy mistrzu już miał tą brodę. Y, nadal piąty sezon, kiedy Morro po prostu chciał się przywołać. Więc y, w czwartym sezonie był y, sezon z mistrzem Chenem, ale nie dzisiaj o tym. Y, I właśnie wtedy Lloyd posłał Garmadona do krainy umarłych. I wtedy niepostrzeżenie Morro wymknął się z krainy umarłych i wszedł do tego sezonu, do sezonu piątego. I teraz przechodzimy ponownie do sezonu piątego, kiedy Morro został wezwany, Lloyd został wezwany do muzeum. I w tym muzeum Morro wcielił się w komendanta policji, czyli strażnika nocnego. I Morro się w niego wcielił i, dosta- i ukradł, Morro ukradł tą zbroję. Żelazną zbroję, która przywołuje duchy z krainy umarłych. I konkretnie takie oto duchy. Ja mam tych figurek, widzowie, ja tych figurek to mam sporo, zobaczcie na to. Ale to nie są wszystkie. Ja mam dużo więcej tych figurek, nawet mam wszystkie figurki ninja. Yy, mam Cola, Zayna, Jaya, Kaja, Lloyda, Lloyda z piątego sezonu. Jeszcze mam z siódmego sezonu, ale to nie dzisiaj też o tym. No i teraz najciekawsza rzecz, czyli oczywiście kiedy Lloyd spotkał się z Morro i jeszcze nie wiedział, że jest to ten Morro, to Morro wyszedł z tego policjanta, wszedł do tej rzeźby i tak ścisnął Lloyda. I potem, kiedy Lloyd tam stracił przytomność, mniej więcej, można to tak uznać, że stracił przytomność, uderzył tego Lloyda czy coś, bo była ostra walka, no to mm, oczywiście Morro wszedł do Lloyda, czyli mieliśmy to idealnie pokazane, że Morro wcielił się w Lloyda i już nie mieliśmy tego Lloyda. Dosłownie idealne połączenie Morro i Lloyda. I dlatego piąty sezon został chyba uznany za najlepszy, przynajmniej ja tak uważam. No i jak ja widziałem, jak sobie scrolluję YouTube'a, patrzę sobie na te sezony LEGO Ninjago i dosłownie na pierwszym miejscu jest piąty sezon. Wow. Następnie Morro się spotkał z Kajem, Zane'em, Jayem i Colem i wtedy mistrzu jeszcze nie wiedział, what's this? E, dosłownie, pokazana sytuacja. E, Morro idzie tak do ninja, nie? Mm, trochę im tam powyzywał, po, e, dosłownie im dowalił, nie? E, że mo, jakby spotkali się, ninja, e, chyba tam Kai się przywitał z tym niby Lloydem, ale okazał się nie Lloydem. I dlatego kiedy ninja użyli Spinjitzu, tam powalczyli, bo wiedzieli, że to nie jest Lloyd, tylko ten Morro, to Morro ich totalnie rozwalił, bo Morro oczywiście chciał y, dostać ten brylant, aby przywołać z krainy umarłych tą y, takie wielkie oko, wiecie, wiecie o co mi chodzi?
To podobno się nazywa znakomitość i dosłownie jest to takie wielkie oko, które przywołuje te różne duchy czy coś.
I ją właśnie pokonała Nia. Ale teraz oczywiście przechodzimy do kolejnej rzeczy, czyli Nia dostała jakiegoś super speeda, nie? I pokonała y, tą maszynę chaosu konkretnie. I y, wtedy właśnie wszystko było ok, ale Morro niestety się utopił i to było straszne, ale był ten brylant, no nie? I oddał go mistrzowi Wu, no i zginął. I po jedenastu latach! Patrzcie, piąty sezon LEGO Ninjago, potem szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, potem Mistrzowie Spinjitzu czy coś tam, z, y, rozpoczynający się od Aspirą sześć sezonów, tam y, to będzie jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, a konkretnie sześć sezonów i potem Dragons Rising, czyli yy, coś tam, coś tam, nie? I trzy sezony i dopiero po jedenastu latach Morro się znowu pojawił. I jego figurkę możemy dostać już w gazetce.
Ale szybko, bo na serio, za niedługo będzie nowa gazetka, więc pole- polecam wam już kupić, bo na serio, niedługo to już tej figurki nie będzie. I za jedenaście lat ta figurka będzie kosztowała trzysta złotych. Więc tragedia. Ale figurka ogólnie fajna, tylko wiecie, czego tu brakuje? Tego włoska białego, bo Moro miał taki biały włosek, no nie? I po jedenastu latach wrósł. Yy, ale czemu Moro powrócił? Dlaczego? Po, po co? Tylko dlatego, bo, bo tak i tyle? No właśnie nie. Bo mamy tą zakazaną piątkę. I tak jak wam po powiedziałem na początku odcinka, Drix, Kur, y, Noct, Rox i Zarkt. Czyli to mogą być te dzieci, z którymi walczył Moro. Bo ninja oczywiście sobie nie poradzą z zakazaną piątką, to nie dadzą rady. I dlatego Moro wygrał z tą zakazaną piątką, jak, jak był mały, więc może teraz też wygra. I przyszedł pomóc tym ninja. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka na tym kanale i oczywiście jak zawsze prosiłbym Was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Twittera i napiszcie w komentarzu hashtag Moro, aby maksymalnie zwiększyć zasięgi tego filmu. I teraz Was żegnam. Nara! Mam nadzieję, że Wam się to przydało.